Niewykorzystany potencjał. Tyle mi się nasuwa po ponownym ograniu trylogii Mass Effect. Tylko czy słusznie? Uwaga, w materiale będą spoilery, których nie da się ominąć, więc oglądacie dalej na własną odpowiedzialność. Żniwiarze w końcu się pojawiają, masakrując floty obronne największych planet. Jesteśmy świadkami ataku na Ziemię. Wystarczyło kilka minut, by przegrać i cofnąć się do partyzanckiej obrony. Rada oraz inne rasy skupiają się na sobie i nie są przygotowane na to, co się dzieje. To trzy lata po tym, jak spotkaliśmy suwerena i powstrzymaliśmy go przed wpuszczeniem wroga przez Cytadelę, a nadal wszyscy w galaktyce zachowują się jak idioci. Rozumiem, że to jest nasza codzienność. W wiadomościach możemy zobaczyć i usłyszeć to samo. A tu mimo zagrożenia wymarcia wszystkich gatunków i totalnej zagłady nikt nie potrafi się dogadać, skazując swoich ludzi na pewną śmierć. I tu wchodzimy my, cali na biało, z misją zebrania największej floty galaktyki do walki z żniwiarzami, wykorzystując do tego tygiel, nowo budowaną broń, o której nie mamy zielonego pojęcia. Latamy więc po galaktyce, wykonując różne misje, starając się przekonać innych do naszej sprawy. Nie rozumiem tego, dlaczego niektórzy nie chcą się zjednoczyć w obliczu całkowitej zagłady. Jasno jest nakreślone, że samotnie nikt nie ma szans. Historia Protean jest już znana, a my zaczynamy iść w ich ślady. Powolnego wymarcia w walce partyzanckiej. Mieliśmy małe szanse przy jednym, a co dopiero przy całej flocie. Pomożemy więc każdej rasie po kolei, by zdobyć ich wsparcie i zaufanie. Jednoczymy całą galaktykę, jednocześnie walcząc z uciekającym czasem. Ponieważ im dłużej zwlekamy, tym więcej przeciwnik zabiera nam mapy i nigdzie nie jest już bezpiecznie. Taki ciężar musi przytłaczać. Już w drugiej części było to fajnie nakreślone przez scenarzystów, natomiast tym razem dostajemy sekwencję biegania po lesie za chłopcem, którego śmierć widzimy na ziemi. Klimatycznie majstersztyk. Do tego ta muzyka, dramaturgia aż się wylewa z ekranu. Szkoda tylko, że nic więcej z tego nie wynika, oprócz przybrania postaci chłopca przez katalizator na końcu naszej przygody. A można było to bardziej rozkręcić. Zamiast tego Shepard robi kilka dziwnych rzeczy pod koniec gry, jak krzyczenie Steve od tak i nagłe przejście do normalnego, spokojnego głosu. Najbardziej męczy mnie chyba sam finał i jego zachowanie. Szczególnie w momencie, gdy po podłączeniu Cytadeli do tygla nic absolutnie się nie dzieje.
Dobrze, że to nie jest najsilniejsza strona tej gry. Są nią nasi towarzysze, którzy pomagają nam podczas walki. Bo o ile jeszcze w drugiej części gromadziliśmy ekipę na misję samobójczą, tak tutaj otaczamy się głównie przyjaciółmi. A ekipa z poprzednich części często wraca w misjach pobocznych, jak i w dodatku do gry, o którym troszkę więcej będzie już lada moment. To jest chyba najpiękniejsze w całej tej grze, czuć faktyczny rozwój tych postaci i łatwo zaobserwować ich rozwój. Garrus jest moim ulubieńcem. Rozmowy między nim a Shepardem są świetnie napisane. Na samym końcu, mimo że to nie było moje pierwsze podejście do tej gry, aż mi się łezka wokół zakręciła, gdy żegnamy się z nim podczas odprawy przed finałowym starciem. Zresztą ostatni tekst rzucony do naszego towarzysza również jest bardzo mocny. Co najlepsze, przez całą trylogię można zaobserwować to, jak Garrus się rozwija wraz z naszymi przygodami. Dobrze, że przy każdej z części pracował ten sam dyrektor i widać tego owoce. Inni towarzysze tacy jak Liara czy Tali, a nawet i sam Joker stają się dla nas bardzo ważni. Jednak wspomniany wcześniej Turianin kładzie wszystkich na łopatki. Nawet sam z siebie żartuje w pewnym momencie odnośnie sławnej już kalibracji. Dałbym wiele za jakiś sequel lub prequel z nim w roli głównej. Kiedyś BioWare stało towarzyszami z krwi i kości. Dodatek Cytadela jest fajnym zwieńczeniem historii i pokazania, że cała ekipa nie ma sobie równych. Jednak kompletnie nie pasowało mi to oderwanie od głównej historii. Z jednej strony walczymy o ratunek dla całej galaktyki, a w kolejnej chwili balujemy w domu Andersona. Rozumiem potrzebę odskoczni i ma to jakieś tam tło fabularne, ale wychodzenie co chwilę na miasto do kolegów z ekipy robi się po chwili męczące. No i sama końcówka gry, która jest rozczarowująca. Niby naprawiona, ale i tak daje spory niedosyt. W dodatku misje poboczne tak mi się bugowały, że nie byłem w stanie zebrać maksymalnej floty. Przez to nie udało mi się zdobyć idealnego zakończenia, w którym zarówno niszczymy żniwiarzy, jak i komandor Shepard przeżywa. Mimo tego i tak uważam, że to zakończenie jest najlepsze z możliwych. Szkoda tylko, że mając możliwość ustawienia kamery w cutscenkach, nie wykorzystano potencjału dobrego montażu i narracji. To jest chyba największy problem gry. Pewnie gdyby przemienić tą grę na film, można by urwać coś na miarę Interstellaru. A tak często uderzamy się w głowę przy tekstach lub ujęciach. Są oczywiście perełki, jak przemówienie Wrexa przed bitwą na Ziemi, ale to jest taki dialog poboczny. Nie zostało to wprowadzone jako jakaś cutscenka, co jest ewidentnie błędem. Ale to i tak jest tylko wyjątek. Mass Effect trzy jest bardzo dobrą grą. A cała seria, cała trylogia również jest znakomita.
Gdyby tylko rozegrać lepiej kilka sytuacji w stylu śmierci Mordina, gra byłaby bliska perfekcji. A tak w wielu miejscach nie czuć powagi sytuacji, jaką jest walka z żniwiarzami. Dobrze, że do samego końca jest z nami Garrus, ponieważ on sam ratuje całą grę. Na koniec jeszcze trochę na temat bycia idealistą. W grze mamy oczywiście system moralny. Grając całą serię pod rząd miałem ogromny problem, by dalej iść tą ścieżką dobrego komandora. Już w drugiej części miałem z tym nie lada problemy, ale dalej próbowałem iść w tą jasną stronę. Tak już w trzeciej części absolutnie się tym nie przejmowałem i bardzo często wybierałem stronę renegata, stronę tego złego. Dobrze, że dużo punktów idealisty można było uzyskać przez interakcję z towarzyszami. No i największy żal mam za to, że nie uwidoczniono bardziej walki Sheparda z samym sobą. Te kilka scen, przerywników filmowych, w których biegamy po lesie, to jednak zdecydowanie za mało, żeby uwidocznić ten konflikt. Szkoda, że nie zrobiono tego tak jak w BioShock Infinite. Dajcie znać, jakie wy macie odczucia lub wspomnienia z tą serią. Jeśli wam się podobało i dotarliście do tego momentu, zostawcie kciuk w górę. Dzięki za oglądanie i do następnego.
Stand in the ashes of a trillion dead souls and ask the ghosts if honor matters. This silence is your answer.